Serial o mordercy, którego lubimy, wspieramy i kochamy. Dexter, sezon pierwszy. Zapraszamy. Witamy na kanale Geekosfera, naszym kanale, gdzie mówimy o różnych popkulturowych rzeczach. Omawiamy sobie serial Dexter, sezon pierwszy. Poprosimy grzecznie o łapkę w górę, subskrypcję, jeśli tego nie robicie, możecie postawić tam kawę. Grzecznie przypominamy, kawa w wysokości pięćdziesiąt złotych narzuca nam temat. Za piętnaście złotych będziecie wymienieni na naszym filmie. Podziękowania. I przechodzimy do tematu, czyli do jednego z lepszego serialu, jaki widzieliśmy.
No tak. Mamy, jesteśmy, żyjemy w tych pięknych czasach, gdzie Dexter jest w fazie renesansu. Mieliśmy Original Sin, zbliża się
Trochę, trochę, trochę dlatego, że yy, Michael C.
Dexter Zmartwychwstanie.
Hall stwierdził, że brakuje mu pieniędzy.
Być może. Nie interesuje mnie to.
No nie, nie, nie być może. Bo nie wiem, czy pamiętasz, w siódmy, w siódmy, po siódmym sezonie powiedział, ósmy jest moim ostatnim, bo ja jestem artystą.
Jest, to, jest mi to wszystko jedno. Tak, tak.
I się okazało, że tak nie jest takim artystą.
Znaczy, może jest, ale niedocenionym.
Słuchaj, byłem zły na niego, że zrezygnował i tak łatwo nie odpuszczę.
Spoko.
Sezon pierwszy. W ogóle Dexter jest na podstawie książki.
Tak.
Luźna adaptacja, można powiedzieć. Ja y, czytałem jeden tom.
Ale te tomy się zgadzają z iloma sezonami tak w miarę te główne, główne motywy, nie?
Znaczy, zgadzać się zgadzają, ale jakby pewne sytuacje są inaczej poprowadzone.
Podobno. Mhm. I te, te tytuły książek są takie ciekawe, bo po angielsku są wszystko się zaczyna na, wszystko jest na D, że tak powiem. Da, Dreaming Dark Dexter, Dark, Dark Dreams of Dexter, coś takiego i wszystkie, wszystkie tomy są tak na D zrobione, żeby się z Dexterem tam łączyło.
Mhm. Tak. No i Dexter jest takim właśnie serialem, gdzie mamy... Główny bohater jest antybohaterem.
Mhm.
To ogólnie był lekki skandal wtedy, jak wyszedł ten serial, że jak można zrobić serial, w którym wspieramy seryjnego mordercę.
No tak, ale to jest taki dobry seryjny morderca, bo zabija innych seryjnych morderców.
No bo tata mu tak powiedział, ale to...
Tata mu tak powiedział, no oczywiście, że tak. Trafił na dobrego, na, na takiego człowieka, którego po, pokierował.
A to... Mm. Natomiast pierwszy sezon jest, można powiedzieć, takim origin story.
Mhm.
Cały sezon. Bo w przekroju całego sezonu dowiadujemy się o przeszłości Dextera, dowiadujemy się, co się wydarzyło, co go ukształtowało.
Mhm. No poznajemy też wszystkich bliskich Dextera, całego życie, jakie jest w chwili obecnej.
Tak. Yy, siostrę.
Retrospekcji trochę też jest właśnie, także
Siostra Dextera, Debra, czyli jedna z najbardziej irytujących postaci w historii seriali.
Rozbita emocjonalnie postać. Ja ona mi
Ja bym powiedział, że nie dojrzała bardzo emocjonalnie po prostu.
no, nie dojrzała emocjonalnie to na pewno, ale też strasznie męcząca.
<clears throat> To już mówiliśmy przy mm, pierwotnym grzechu, że ona po prostu...
Bo w, pier- bo w pierwotnym grzechu jeszcze dochodzi to, że jest teen drama.
To jest, tak, ale ja mówię, ale tam już wspominaliśmy, że, że Debra po prostu no, rekompensowała sobie trochę to, że była w rodzinie jednak odłożona na, na boczny tor.
Więc jeszcze mamy dodatkowy cios.
Ze względu na to, że Harry skupiał się głównie na Dexterze, żeby Dexter nie, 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 nie popłynął za bardzo.
Nie zabił całej rodziny. No i to, co mi się zawsze podoba w pierwszym sezonie, to jest początek.
Mhm.
Bo tutaj twórcy się z nami nie pieszczą. Pierwsze minuty to jest ta noc. Jadę. Zabiję tego. Nie od razu masz scenę morderstwa i mówisz okej.
Ale tak to trzeba było zrobić, żeby zainteresować widza. Masz
Ja w gotowy, tak jak w gotowy na wszystko, masz rację.
masz <laughs> masz charyzmatycznego, charyzmatyczną postać. Coś się dzieje. Już jesteś zainteresowany, nie?
No tak, ale mogli kombinować, że zacznijmy łagodnie, niech on idzie do pracy, niech, go, niech go widzowie poznają, niech go polubią.
I w drugim sezonie pierwsze, pierwsze morderstwo, tak? To, to nie jest Discovery.
Słuchaj, no jak, słuchaj, no właśnie, no są takie pomysły różne, nie?
Tak, teraz, no, teraz się pisze tak seriale kiepskie, że po, pomysł na jeden odcinek rozwlekasz na cały sezon.
Ale to też może być właśnie efekt strachu. Że, no bo zobacz, mogli uznać, że jak w pierwszych dziesięciu minutach pokażemy, że koleś se chodzi i se morduje, to część widzów powie, o nie, dobra, wyłączam.
Jakiego strachu? Mhm.
A jak zaczniesz sobie na luzie, po pięciu odcinkach oni już go będą lubić i ty nagle powie, a bo ja se morduję. A dobra, w sumie już go polubiłem.
Po pięciu odcinkach to już przełączysz na inny kanał, czy tam nie włączysz sobie inny serial, bo to już było takie nudy i nie wiesz, o czym to jest, że nie będziesz oglądał dalej.
Odczepię się od tego Discovery?
Nie.
Nie wyłączyłeś.
Ale ja jestem, wiesz,
Dexter. Jest Debra, Batista,
LaGuerta.
LaGuerta. LaGuerta w drugim sezonie dopiero pokazuje pazury.
To tak.
Porządnie.
Tak, tak, tak.
I cała ta ekipa Masuka.
Masuka.
Masuka jest moim ulubieńcem.
<laughs>
Ale właśnie to jest to, że to jest trochę jest w Dexterze coś takiego, jak w starych Star Trekach. Że ty zaczynasz oglądać ten serial i ty nagle znasz cały ten komisariat.
Bo ja powtarzam, powtarzam od już dłuższego czasu, że serial musi mieć postacie.
Cały ten oddział. Nie, ta ściema.
Jeżeli nie ma postaci, dobrych postaci, no to
Słuchaj. Netflix ci powie, że tak nie działa to.
no, Netflix może sobie mówić wiele rzeczy,
A Kurtzman ci powie, że w ogóle bez sensu.
natomiast najlepszy serial Netflixa to
Dexter.
Stranger Things. Gdzie?
House of Cards.
Dwa pierwsze sezony.
Może być i House of Cards. Też postacie rządzą. Stranger Things postacie rządzą. Orange is New Black postacie rządzą. Może ci się serial nie podobać. Chodzi mi o zasadę.
Nie wiem, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba. Mam mieszane uczucia do niego.
Najlepsze, dobre, dobre seriale, takie, które są uży, uży, uznawane przez publiczność, no żyją postaciami.
Zapamiętujesz.
Nie da się bez postaci zrobić dobrego serialu. Chyba że dokumentalny.
Discovery.
Dobrego serialu.
No i tutaj właśnie mamy to, nie?
Tak.
Tu znasz ich wszystkich, łącznie z tym yy, Doaksem, który już go śledzi, Dextera już mu od początku nie pasuje.
Mhm. Dogs. Mhm.
Też
Były Specials. Czy tam Ranger? Ranger chyba.
tak, Ranger. Tutaj jest też monolog. Słyszymy myśli Dextera.
To też świetnie. Bo tutaj
Aczkolwiek jest to zazwyczaj tania zagrywka.
niby tak, ale tu wszystko, zauważ, zagrało. Bo mówimy o tej pierwszej scenie. The night is the night, tak? Zaczyna. Głos C. Halla. Muzyka. Opera, yy, opera, operowanie kamerą.
Mhm.
Yy, Miami w tle. Wszystko, kurczę, to zagrało po prostu moim zdaniem.
Tak.
Czu, czu, czujesz, czułeś klimat Miami, czułeś, wczuwałeś się w tego mrocznego pasażera Dextera.
I.
Chciałeś poznać to wszystko, co tu się dzieje, nie?
Mhm. Pełna zgoda. I właśnie do tego zmierzam, że element, który... Bo zazwyczaj my nie lubimy czegoś takiego. My zazwyczaj w produkcji, jeżeli pojawia się monolog wewnętrzny bohatera, to znaczy, że mają nam to pokazać, a nie mo- musi nam powiedzieć.
Tak, bo to jest narzędzie jak każde inne, nie? Młotkiem możesz wbić gwoździe, a możesz sobie, nie wiem, no walnąć w skroń i zemdleć, nie?
Mhm.
<laughs> Zrobić wstrząs mózgu spowodować.
Albo yy, zdeksterować kogoś.
Albo zdeksterować kogoś. Narzędzie. Trzeba umieć go używać. Jeżeli dobrze użyjesz, to, to masz dobry efekt. Jeżeli źle użyjesz, to sobie walniesz w palucha w najlepszym, naj, w najlepszym przypadku, a najgorszym się, że tak powiem, zdeksterujesz sam siebie, nie?
Tak.
Więc y, to jest wszystko kwestia dobrego użycia danego narzędzia w odpowiednim, w odpowiedni sposób.
To w pierwszym sezonie, znaczy ogólnie w serialu, podoba mi się, jak scenarzyści bawią się dwoistością tej postaci.
Mhm.
Jak na przykład yy, Rita mówi, bo ty jesteś taki, taki łagodny i ja wiem, że ty byś nikogo nie skrzywdził, i słyszymy jego myśli, nawet nie masz pojęcia, <laughs> o czym teraz by, żebym teraz zrobił.
A Rita to jest dziewczyna Dextera, tak. Dexter ma y, dziewczynę.
Tak, bo stwierdził, że trzeba znaleźć, żeby dziwnie nie wyglądało, to musi sobie kogoś znaleźć.
No to też Harry, Harry, jego ojciec przybrany, go nauczył tego, żeby się wpasowywać w szum, w tło, więc wszyscy się parzą, no to on też musi mieć,
Mhm. Partnerka.
żeby nie było, że odstaje w, w tym aspekcie. Także
I właśnie twórcy często się, się tym bawią.
bardzo fajnie jest to pokazane, jak on walczy z tymi społecznymi yy, relacjami społecznymi, tak, z tym wszystkim, co się dzieje dookoła, żeby nie wystawać, chociażby właśnie przynoszenie pączków na komisariat, który potem jest to wykorzystane zresztą w pierwotnym grzechu fajnie.
Relacjami.
Tłumaczy często właśnie, Dexter sam tłumaczy, co robi, jakby, żeby i dlaczego coś robi, żeby nie, nie wystawać, żeby ludzie go odbierali dobrze. No i jest lubiany wszędzie tak naprawdę.
To jest ciekawe, nie? Że wszyscy go lubią, cały komisariat poza Doaksem.
Tak. Tylko Douse tam coś właśnie.
Od razu Doaksowi nie pasuje, coś jest nie tak z tym gościem.
Surprise, motherfucker.
I scenarzyści naprawdę mieli pomysł, jak to przeprowadzić, bo to było łatwo, łatwo było się wysypać.
Mhm.
Ale on i yy, dobór Hala, bo koleś no świetnie to po prostu gra jest ide- idealna ta mimika, gdzie już widzisz po minie, że walczy ze sobą i kombinuje, co tu się właśnie wydarzyło.
Jest rewelacyjny. Tak. Je, jest świetny. C. Hall jest tutaj po prostu świetny.
Jak relacje z Ritą, gdzie nie, nie wie, jak, nie wie jak się zachować i kombinuje na swoją stronę i w ogóle nie trafia i aha, czyli to teraz o to chodzi.
Tak. <laughs>
To wszystko działa, to tylko trybi.
Mhm.
Do tego dochodzi jeszcze zagadka kryminalna, bo w Miami grasuje inny seryjny morderca.
Tak. Tak.
Lodowy morderca.
A Ice Truck Killer.
Tak. I potem fabularnie się okazuje, że tam to jest taki bliski ziomuś Dextera.
Tak, to trochę telenowelą zajeżdża, ale no...
No, no, pokazali w ten sposób jego jakby origin, nie?
Ale jak najbardziej, znaczy to jakby tak...
Znaczy nie, bo w sumie chyba wszyscy widzieli, więc to jakby nie ma co...
No właśnie, no to tak, no to jest serial, który ma naście lat, więc
Serial... Więc tutaj nie będziemy ściemniać, no to jest jego brat.
tak.
Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego Harry, czyli przybrany ojciec, wziął, <laughs> wziął Dextera, a tego w tej krwi zostawił. Briana.
No,
No to jest takie, wiesz, wchodzisz, dwójka chłopaków, trzy dni we krwi matki. Dobra, tego biorę.
znaczy wiesz,
Eee, ty.
w Grzechu Pierworodnym zostało to dosyć wyjaśnione, także potem trochę wybrnęli z tego.
No i gdzieś to tak, jak mówię, jak pierwszy raz oglądałem, nie? To, to mnie zastanawiało.
No, no.
Eee, co je, i też ten lodowy morderca, bo ta zagadka jest fajnie poprowadzona. Co prawda oni nam sami chyba w połowie sezonu pokazują, że kto jest tym mordercą,
Tak, tak, tak. Znaczy on się dosyć późno pojawia jako chłoptaś Debry, także
no ale ja pojawia się jako lekarz.
tak, tak.
A y, potem jest właśnie chłopakiem Debry i dużo ludzi ma zarzut do tej, do tego wątku.
To znaczy?
No, że Debra się zakochuje w nim, że to wszystko działa tak.
Ale to właśnie fajnie pokazuje moim zdaniem, De- znaczy pok- też pokazuje Debrę, że ona ma problemy emocjonalne.
Mhm.
Że ona też potem w Grzechu Pierworodnym też to jest pokazane, że ona była bardzo kochliwa, że tak powiem, dla facet, do facetów.
Bo ona sobie rekompensowała jakby te braki miłości w rodzinie, nie?
Mhm, mhm.
Że ona czuła się niewystarczająco kochana potem jak matka zmarła, Harry się skupiał na Dexterze, no i w ten sposób jakby te, te braki sobie yy, potrzebowała tej miłości, jakby bardzo szybko brnęła w te związki, nie? Bo to nie... Później w kolejnych sezonach to się tam cały czas są takie, takie, takie akcje, nie?
Się przewija, przewija się cały czas.
Z Debrą.
Ale y, ja tutaj to bardziej tak odebrałem, że to pokazywało, jak psychopaci mogą manipulować ludźmi.
Hmm? Tak.
Nie? Jak lodowy, yy, mo, lodowy morderca, jak już kompletnie potrafił rozegrać.
To był ten kontrast kontrast w, w stosunku do Dextera, który Dexter próbował się wpasować w tłum, a yy, Brian wykorzystywał swoje umiejętności, żeby panować nad, nad...
Mhm. Tak, Dexter jest bardziej w tym sezonie reakcyjny.
Tak.
On bardziej reaguje na to, co się dzieje, się dopasowuje, a ten przejął, kon- przyjmuje kontrolę i jest tak, jak ja sobie zaplanuję i tak sobie tutaj to wszystko działa.
Przejmuje kontrolę, dokładnie. Mhm.
I to wszystko bardzo dobrze funkcjonuje w tym sezonie.
Tak, no.
No, jest wątek Batisty, który też tego wątku nie do końca łapie. Za każdym razem, jak to oglądam, nie kumam, nie kumam bazy, nie, nie kumam typa, nie?
Ale... Znaczy, po, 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 otwierają go trochę, tak? Że ma skomplikowaną sytuację rodzinną.
Ale tak, ale wiesz, masz skomplikowaną sytuację, sytuację rodzinną, la passion, ale chodzisz, pokazujesz wszystkim, taką broszkę kupiłem, taką broszkę kupiłem.
La passion. No widać, że też tak coś tam nie...
<laughs> Ona, po czym na końcu się dowiadujemy, że słuchaj, ale ty tu nie mieszkasz, ty, nie, ty możesz sobie przychodzić tutaj jak do siebie już.
Tak, tak, tak. To, to, to było takie zaskoczenie też, bo widzisz, że tutaj...
No.
Ba, no, pierwszy raz oglądasz go, no bo teraz już my któryś raz oglądamy ten serial, nie ma co się oszukiwać, ale za pierwszym razem znowu yy, jak oglądasz, no to mówisz, no kurde, no dobra, ma córę, tam się przyjmuje, kupuje prezent, a potem się okazuje, że ta sytuacja jest bardziej skomplikowana, a to jest tylko taka fasada, nie?
Mhm.
Jakby pod publikę, że
Mhm.
on trochę w to wierzy, a z drugiej strony
Właśnie on jakby sobie wy, jakby to wyparł, że coś się wydarzyło i,
tak, wy, wy, wyparł, no, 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 dokładnie.
i te właśnie, bo te postacie policjantów to też nie są takie, takie stereotypowe. Jest właśnie Batista, jest Doakes, który, no Doakes jest też postacią, którą bardzo łatwo było popsuć, bo to mogli zrobić po prostu gościa, który chodzi i węszy, ale on jest, widać w nim też pewne takie sprzeczności, pewne takie poczucie, tak,
No bo co mają głębie te postacie po prostu. Mhm. To jest taki ide- idealista, yy, dobry glina, ale po swojemu, poza, poza, poza regulaminem często.
ale po swojemu i, i szeryf taki. Mhm. Taki szeryf.
Tak, tak.
Nie?
Yy, też trochę socjopata, jakby nie patrzeć.
No, no taki, taki policjant, który jakby życie się inaczej potoczyło, to byłby po drugiej stronie.
Mhm. Yy, także no, wszystkie postacie mają tu głębiej i to jest yy, bardzo fajne, po prostu.
Ale tak jak mówię, w serialu, jeżeli masz dobre postacie, to to zażre. To to zażre.
Ale Rita jest męcząca też.
Rita jest męcząca dla nas, bo ona chyba jest trochę przerysowana. Aż się wydaje przesadnie.
Znaczy... Ma, Marta, Marta Stewart.
Wydaje mnie, mnie, mnie męczyła w wątku w drugim sezonie z tym jej mężem.
<laughs> To w pierwszym było.
To było w pierwszym? Jeszcze w pierwszym.
Tak.
Okej.
To było w pierwszym, w drugim na początku Paul już był w więzieniu i za chwilę zmarł.
A to ja to mówię o śmierci właśnie.
A, jak zmarł to w drugim.
Jak zmarł. To, to mnie strasznie męczyło.
Jak zmarł to w drugim.
No.
Bo myślałem, że jak wrócił i...
Nie, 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 to, to spoko, to jeszcze okej, tylko potem jak ona to nagle zaczęła przeżywać, wiesz, że to jej wina i tak dalej, mówię, ja pierdzie.
<laughs> Nic do, do Dexa jeszcze pretensji.
Tak, tak, tutaj to, to mnie męczyło. Bo ona jest tak bardzo też taka wy, wyidealizowana soccer mom trochę, nie?
No taka Marta Stewart, taka typowa ma- matka rodzicielka, która ogarnia cały dom.
Tak. Mhm. I ona chyba taka miała być ze względu na to kontrast właśnie do Dextera mordercy, a ona jest taka czysto dobra, jako chyba jedyna postać w, w serialu. Nie? I dopiero pokazuje tą złą twarz, jak przyjeżdża jej matka. To jest też już drugi sezon.
To jeszcze drugi sezon.
To wtedy, wtedy pokazuje, tak się trochę zaczynasz dziwić, że to, to kurde, co to się dzieje z Ritą, nie? Bo się przyzwyczaiłeś do kompletnie innej, innej osoby.
Mhm. Ale mówię, ale bo Rita... Znaczy okej, no dobra, kontrast, ale też, też potrafi zmęczyć ta postać, bo ona już właściwie aż mdła jest taka, taka,
No tak, tak, tak jest mdła. Dobry, to jest dobre określenie, jest mdła, ale to mi aż tak nie przeszkadzało, dopóki właśnie w drugim, to, to pewnie sobie powiem w drugim sezonie, bo to już chyba nie jest tajemnicą, skoro robimy pierwszy, to będziemy ten temat ciągnąć.
bo zobacz, jak Dexter załatwił Pola,
Mhm.
to w ogóle to była ten cały wątek, że tu już jest sąd, że zaraz jej zabiorą dzieci. W ogóle to też tak trochę skrótowo poszli chyba scenarzyści.
Ja nie wiem, bo nie znam, nie znam takich sytuacji opieki społecznej w Stanach czy tam na Florydzie, no bo to...
No, znaczy na, na logikę patrzę, nie? Jeżeli koleś wyszedł z więzienia, jest w zasadzie, mówi, że dostał w łeb. Ona mówi, że wbił się do chaty, a tu w serialu trzy sceny dalej już masz, za chwilę zabiorą ci matki, dzieci zabiorą.
Mhm. Ale to też wyjaśnili od razu, tam by, bo... Tak, ale to było tam, ten prawnik, co Dexter go tam wynajął, trochę tłumaczył tą, tą sytuację, nie?
No trochę tak, ale tak, takie,
Jest to trochę dziwne dla nas i, i nie wiem, czy to jest... No mi ciężko się odnieść, czy tak faktycznie jest w Stanach, że, że jakoś ten taki resocjalizowany więzień jest pod, pod jakimś takim ochronką, czy coś, czy, czy nie. E, trudno mi powiedzieć. No bo z drugiej strony Rita nie była w żaden sposób notowana, dawała radę z tymi dzieciakami i tak dalej, więc nie roz...
No więc jakby tu
jest to ta sytuacja trochę abstrakcyjna. Tylko mi ciężko się odnieść, czy ona jest wymyślona przez scenarzystów na skróty, czy faktycznie tak, tak jest, nie?
nie, tym bardziej jeżeli była, była przemoc w rodzinie udokumentowana, mamy dowody, że on się tak zachowywał, no to tak,
Tak. No po to poszedł chyba, za, za to poszedł do, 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 do pierdla, nie?
no bo na interwencję przyjechała Debra i tak poznała Dexa z Ritą.
Mm. Mm. Tak.
I tutaj właśnie gdzieś mam wrażenie, że poszli troszeczkę na skróty.
Może tak być, a może nie być. No właśnie mi tu ciężko powiedzieć, wiesz? Że może to być na skróty, a może tak faktycznie to działa w, w Stanach. No, ciężko mi się odnieść, tak, ale z naszej perspektywy wrażenie jest takie, że tutaj jest coś takiego abstrakcyjnego, nie?
No tak właśnie oglądasz i mówisz tak zbyt, zbyt gwałtownie, tak, no.
Mhm. Czy jest jakby podbite, podbity ten dramat trochę, nie?
Bo tak z dnia na dzień, nie? Nagle przychodzą i mówią, nie, to my, pań, my panią przesłuchujemy i za chwilę straci pani opiekę nad dziećmi.
Mhm.
Rozciągnijcie to na parę <laughs> odcinków, żebym bardziej mógł to kupić.
No, no, no.
Czy mam jakieś zarzuty?
Nie. Ja nie mam.
No, czysto logicznie można się przyczepić, że po Miami grasuje se koleś, który co tydzień kogoś zabija.
No i, no ale zabija też innych morderców seryjnych, więc w zasadzie to Miami jest strasznie niebezpiecznym miejscem.
No, no właśnie, no ilu...
Ale z drugiej strony masz ojca Mateusza, gdzie kurde, co to tam jest?
Sandomierz.
W Sandomierzu jest tyle, tyle przestępstw, nie?
Dlatego tam nie mieszkamy.
To prawda. Ale no
No ale, przez, ale, ale, tam chyba nie, ale tam chyba nie ma morderstw, nie?
nadal jest to serial kryminalny i
W Ojcu Mateuszu. Czy są?
nie wiem, ja nie wiem, nigdzie nigdzie odcinka, ale jest tych odcinków wuchta, więc dużo po, po poznańsku.
Ale to wiesz, że są jakieś, są jakieś przestępstwa, no zakładam, napiszcie, jak ktoś oglądał Ojca Mateusza, czy tam co tydzień ktoś ginie.
Ale w serialu, no dobra, jak nie ma Ojciec Mateusz, to kryminalne zagadki Las Vegas. Masz szesnaście sezonów w mieście mniej...
Ale no dobra. Akurat w Nowym Jorku śmiem twierdzić, że w Nowym Jorku może co tydzień być morderstwo. I to morderstwo.
No,
A tutaj masz gościa, który wynajduje się co tydzień.
no dobra, tak, ale... Ale to jest pewna konwencja, o to mi chodzi, nie?
Ja rozumiem, ale można odnieść takie wrażenie, jakby na, na jednym metrze kwadratowym co najmniej trzech, trzech morderców stoi i czeka, aż Dexter ich dorwie.
Wiesz... Tak. No, no tak to jest. No to jest taka konwencja i to ja to przyjmuję z dobrodziejstwem inwentarza, bo to tak jakbym się dopierdzielał do Star Treka, że przecież nie, nie ma statków kosmicznych.
Nie? Nie no. Ka- każdy, każdy, kto komu wsiąkł w ten serial, to oczywiście tą konwencję kupuje.
Nie, no.
Natomiast mówię, że można się tutaj zastanowić, ilu może być tych ludzi do zabicia i jakim trzeba być kozakiem, żeby przez tyle lat nie być złapanym.
No.
Takim. Dokładnie takim. Drugi sezon, który będziemy omawiali, moim zdaniem jest ciekawszy.
Tak zarzucę, tak na rybkę.
Ja mi ciężko, ciężko porównać pierwsze cztery sezony.
No nie, bo... No nie, no teraz żeś poszedł. Nie, nie, trzeci, trzeci.
Pier- poczekaj, bo jeszcze nie skończyłem. Pierwsze cztery sezony są naprawdę dobre. Trzeci jest najsłabszy z nich, to prawda, ale yy, puf,
Nie? Zawsze pierwszy dla mnie jest taki właśnie mocno wprowadzeniowy, ale drugi dla mnie to jest taki... Jest moc.
jest też mocno, no jest.
Pogadamy sobie o tym w następnym odcinku. Myślę, że tutaj już wyczerpaliśmy temat pierwszego odcinka. Czy jeszcze chcesz coś dodać?
Nie, chyba nie.
Co ci się tam jeszcze podobało?
Yy, oprócz co, co mogę powiedzieć, to tak, no muzyka. To nie tylko czołówka, która jest dla mnie rewelacyjna i się powtórzę, od nastu lat mam jako mój budzik poranny, mam właśnie intro do Dextera, bo mi się kojarzy z wstawaniem <laughs> właśnie rano i szykowaniem się do pracy.
Mhm.
Ale w ogóle ta muzyka jest taka, ona jest taka charakterystyczna, jest kilka takich motywów, które wchodzą w, w, w głowę. Jest to Miami, czuć Miami.
Klimat Miami jest niesamowity.
I to nie tylko przez samo Miami pokazane te plaże, te, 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 te knajpy, te, te, te wszystkie lokalizacje, ale też jest ten filtr nałożony taki, nie? Na, na kamerę, że czujesz, że ma być słonecznie.
Mhm. I, i Kubańczycy.
Czujesz to takie... Tak, dużo jest ta, ta społeczność latynoska, kubańska, także...
Y, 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 język hiszpański.
Mhm. No bo we Florydzie jest urzędowym, nie tylko angielski, ale też hiszpański, jako jedyny chyba, jedyny stan, który ma urzędowy hiszpański.
Tak. La Pasión. Mhm.
Chyba.
No. Okej. Ale to wszystko dodaje realizmu i klimatu.
Mhm, tak.
Nie? Bo
Znaczy, no bo znowu, znowu wsiąkasz w ten, w ten świat.
świat.
Dlatego zastanawiam się, jak to będzie w tym nowym Dexterze, teraz Resurrection, bo on ma się dziać w Nowym Jorku właśnie. I czy tutaj się boję, jak to, jak to zrobią? Po...
What you talking about?
Także zobaczymy, nie?
How you doing?
Tak. No i chyba tyle. No dla mnie... Ja się nawet nie czepiam właśnie
Bo dodam jeszcze, że w pierwszym sezonie, gdzie jest to wprowadzenie całe, na samym końcu, gdy Dexter postanawia uratować Debrę, a zabić Briana, czyli swojego brata, to mamy znowu takie przełamanie postaci.
takich rzeczy. Mhm.
Bo mógłby skręcić w tą stronę, którą jakby jest jego naturalna. Czyli iść z bratem, zabić, tak.
I z bratem w końcu się nie kryć z tym, że jest. No tak, bo to było. To kuszenie było realne. To nie było takie, że koleś se wyssał z tyłka, że, że przekona nagle brata, którego, którego on nie widział tyle lat, a jego kompletnie zapomniał Dexter.
Mhm. Nie widział.
Że to po prostu przyjdzie, cześć, chodź tam, pójdziemy razem. Tylko to, to, mia- to miało też sens tutaj.
Tak, i właśnie dlatego czuliśmy tą wagę.
Mhm.
Bo tu widzieli, jak ktoś ogląda za pierwszym razem, no to nie wie.
Tak.
Bo są takie seriale, w których ty wiesz, dobra, wiadomo, i tak zrobi tak, i tak zrobi tak. A tu Dexter naprawdę można się zastanawiać, jaką decyzję on podejmie I co się wydarzy.
Tak. Mhm. Dokładnie tak.
Czyli, no, polecam.
My polecamy, no i trochę chyba powiedzieliśmy wam, dlaczego polecamy. Yy,
To jest staro, staromodny serial.
ale on już jest nowoczesny.
Jeden, nowoczesny, staromodny. Retro Future.
Tak, trochę tak. No bo on już jest taki, że jest ciąg fabularny przez cały sezon.
Mhm.
Jakiś, jest motyw. Ale z drugiej strony jest to kryminał taki i no są te sprawy takie kryminalne, które się dzieją przez dany odcinek, powiedzmy, nie? Szczególnie jeszcze w pierwszym sezonie to czuć mocno, że są te sprawy takie kryminalne.
No bo
Często on się nim zajmuje, potem a, to oni nie wpadli na to, to ja sobie go sam złapię i go tam pociacham.
albo sfałszuję dowody.
Tak. Więc yy, on jest no, na przełomie, bo to lata, kiedy Lost się pojawił zresztą, także
Znaczy tak.
te nowoczesne seriale wchodziły. Ale z drugiej strony, no dziesięć odcinków, czyli już krótki sezon, zwarta historia, spójna.
Rewelacyjne aktorstwo, tak jak mówiliśmy. Fabuła wciąga. Także oglądajcie, napiszcie w komentarzach, czy lubicie Dextera, za co go lubicie i jaką postać lubicie oprócz Dextera.
A jak nie widzieliście, to koniecznie nadrabiać.
Jak ktoś napisze, jak ktoś napisze Debra albo Rita, to musimy się pożegnać.
Pff.
<laughs> Nie, no żartuję. Możecie napisać Rita, ale to uargumentujcie to jakoś, bo to są dwie naj, takie najcięższe postacie zawsze do przeżycia w tym serialu. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się.
Hej!